Hiszpania jest jednym z głównych kierunków wybieranych przez studentów udających się na Erasmusa. Wynika to m.in. z dobrej pogody, gastronomii, kultury oraz świetnej atmosfery. Właśnie dlatego może się także okazać świetnym miejscem na Erasmusa dla Ciebie. Jestem Karolina z Erasmus Play i tym razem porozmawiamy o powodach, dla których warto zrealizować swojego Erasmusa właśnie w Hiszpanii. Hiszpania znajduje się w południowo-zachodniej części Europy i graniczy z Francją, Andorrą oraz Portugalią. Graniczy również z Morzem Śródziemnym, Morzem Kantabryjskim i Oceanem Atlantyckim. Takie położenie sprawia, że niezwykle łatwo i tanio <laughs> możesz podróżować do innych krajów drogą lotniczą, jak i kolejową, więc wykorzystaj tego Erasmusa, żeby troszeczkę popodróżować. I kontynuując, kolejny z punktów, ten, który lubimy najbardziej, gastronomia w Hiszpanii. Kuchnia hiszpańska to dieta śródziemnomorska, która potrafi przekonać niejednego niejadka i jest uważana za jedną z najlepszych pod względem jakości i różnorodności. Niektóre z typowych potraw to paella, to hiszpańskie danie z ryżu, które podbija serca na całym świecie, tortilla de patata, swego rodzaju placek ziemniaczany z jajkiem, danie, które możesz znaleźć prawie w każdym barze i restauracji w Hiszpanii. Szynka serrano, jedna z najczęściej spotykanych potraw w Hiszpanii, ale nie zapomnij spróbować także innych wyrobów, takich jak ser manchego czy lomo embuchado, swego rodzaju polędwica wieprzowa. A teraz imprezy, czyli kolejny z tych punktów, które bardziej Cię interesują. Hiszpania jest jednym z najlepszych krajów europejskich pod względem atmosfery. Napływ turystów i studentów zagranicznych na pewno ma z tym wiele wspólnego. Hiszpańskie miasta z bogatą ofertą barów, restauracji i życia nocnego to oczywiście stolica, czyli Madryt, a poza tym Barcelona i Salamanka. Nie zapominajmy też o wyspach, takich na przykład jak Ibiza, które wcale nie pozostają w tyle. Hiszpania ogólnie ma niższe koszty utrzymania niż inne kraje europejskie. Jednak wszystko będzie zależeć od tego, w jakim regionie Hiszpanii zamieszkasz. Załóżmy, że średnie koszty utrzymania i wydatki stałe będą się mieścić w przedziale 350-600 euro miesięcznie, ale do tego będziesz musiał dodać wydatki na siebie, takie jak rozrywka, podróże, wyjścia na miasto i do restauracji. Jeśli jesteś zainteresowany podróżowaniem i odkrywaniem nowych miejsc, Hiszpania to świetny wybór dla Ciebie, ponieważ ma bogatą historię i kulturę. Dlatego w Hiszpanii na Twojej liście do zwiedzenia będzie wiele obowiązkowych punktów, na przykład Walencja i tamtejsze miasto sztuki i nauki. Jeśli chodzi o zabytki, niektóre z najbardziej znanych w Hiszpanii to Alhambra w Granadzie, El Escorial w Madrycie i katedra w Burgos. Oto nasze powody, dla których warto wyjechać na Erasmusa do Hiszpanii. Czy znasz jeszcze jakieś? Zostaw je w komentarzach, a my na pewno się do Ciebie odezwiemy. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. My z Erasmus Play mamy nadzieję, że okazał się pomocny. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć na przycisk dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy opublikujemy coś nowego. Już wkrótce zobaczymy się z nowymi filmikami, a tymczasem na razie, asystencie!